Witajcie kochani w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jest pierwszego września. Pewnie sporo z Was wróciło właśnie dzisiaj do szkoły i dlatego postanowiłam nagrać coś takiego ha, innego, a zarazem typowego, bo jest to filmik, który możemy podpasować pod serię Back to School, ale też wiąże się z tym, o co miałam bardzo dużo pytań em, na Instagramie, kiedy tylko zaczęłam pokazywać e, jakby mojego nowego bzika, chociaż to troszeczkę jest jeszcze na to za wcześnie, e, dlatego że ja dopiero raczkuję, interesuję się tym od tygodnia, może dwóch e, i dopiero zaczynam to wszystko. O czym mówimy? Mówimy tutaj o bullet journalu. I dlaczego stwierdziłam, że będzie to idealny motyw, żeby połączyć mojego nowego bzika z tematyką back to school? Ano dlatego, że musimy zacząć od definicji samego bullet journalu. Ja Wam to powiem tak po swojemu, jak ja to rozumiem. Mogę mieć rację, mogę się mylić. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Bullet journal to jest taki swoisty rodzaj planowania i organizacji czasu, um, który jest jakby najbardziej spersonalizowany pod użytkownika, dlatego że nie jesteście ograniczeni żadnym kalendarzem, żadną, jakby żadnym schematem listy działań. Kupujecie sobie całkowicie czysty zeszyt i dostosowujecie go do swoich potrzeb i do tego, jak wygląda wasz tryb życia, wasza praca i wszystko, co z wami związane. Druga kwestia jest taka, że można bullet journal prowadzić w bardzo prosty sposób, tak monochromatycznie na biało-czarno, natomiast można też się przy okazji bullet journala dosyć fajnie, kreatywnie wyżyć. I dlatego ja mam dzisiaj mój pierwszy haul związany z tematyką bullet journal i teraz pokażę Wam wszystkie rzeczy, które kupiłam em, w różnych miejscach, a które właśnie są na potrzeby tego mojego nowego e, bzika, powiedzmy, i tej nowej organizacji czasu. Przejdziemy sobie teraz troszeczkę niżej, bo stwierdziłam, że dzisiaj pokażę Wam to tak troszeczkę inaczej, bo będzie mi wygodniej, bo dużo tych rzeczy jest małych i nie chciałam Wam tak non stop machać tutaj e, przed e, aparatem. Dlatego przechodzimy do innego kadru i zobaczymy się za chwilę. Witam się z Wami teraz z podłogi i tutaj będę Wam pokazywać wszystkie rzeczy, bo będzie najwygodniej. Więc e, jeżeli chodzi o bullet journal, to zaczynamy oczywiście od zeszytu. Ja najpierw zdecydowałam się na taki zwykły, prosty zeszyt z gumką, który zamówiłam sobie na Allegro. Tutaj w ogóle pokażę Wam, o, tak szybko, <laughs> mój pierwsze jakieś tam notatki. E, On jest po prostu w kratkę, ma tutaj zakładeczkę, e, mamy też gumkę na, na długopis i po prostu możemy go właśnie Też tutaj tą gumeczką zabezpieczyć. I on, jak widzicie, jest taki, no powiedzmy, formatu A pięć. Ale jednak e, stwierdziłam, że kratki może jednak to nie do końca jest dobry pomysł i ostatecznie e, zostały mi podpowiedziane kropki. No i właśnie zamówiłam sobie dwa memobooki, bo nie mogłam się zdecydować, który ładniejszy. Więc mam dwa memobooki. One już mają troszeczkę inne formaty, jak widzicie, bo tu jest format zeszytowy, a to jest... Ani to nie jest takie e, nawet, nie wiem, A cztery, tylko to jest coś innego. Nie wiem, jaki to jest format dokładnie. Nie napisali tutaj z tyłu, sprawdziłam jeszcze na wszelki wypadek, żeby nie było, że e, tutaj nie przykładam uwagi do takich rzeczy. Także tak, tutaj mamy memobooki. Memobooki już nie mają ani gumki, ani jakichś takich dodatkowych bajerów typu zakładka, tylko właśnie są to, mam nadzieję, że jest to widoczne, są to zeszyty w kropki. Są podzielone na cztery sekcje, mamy te kropeczki czerwone, reszta kropek jest niebieskich, żeby było wygodniej. No i właśnie teraz e, spróbuję się na te memobooki e, przestawić. Memobooki zamawiałam z ich strony internetowej. Koszt jednego memobooka to jest, żebym teraz nie skłamała, podejrzewam, że około piętnastu złotych, coś mi się tak wydaje. Ale na pewno podlinkuję Wam to na dole, że, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Są też dużo droższe zeszyty, również w kropki. One kosztują około pięćdziesiąt. Ja nigdy nie pamiętam, jak one się nazywają, mają taką ciężką nazwę na L, ale też Wam je podlinkuję, bo na pewno je gdzieś tam znajdę. E, więc tak, ja zdecydowałam się na memo book jako tańszą alternatywę, natomiast jeżeli to wszystko mi się spodoba i będę potrzebowała nowego zeszytu, to wtedy już może zainwestuję w ten droższy. Idealnym miejscem do kupowania teraz rzeczy była Biedronka. I właśnie w Biedronce upolowałam kilka zestawów naklejek. Przede wszystkim jest to taki zestaw naklejek, powiedzmy, papierowych, takich dosyć um, spokojnych, w różnych kształtach, z napisami, bez napisów. Fajna rzecz do notowania, um, także to był pierwszy zestaw. Oprócz tego um, mam strzałki, <laughs> one już są takie dużo bardziej kolorowe i nawet troszeczkę e, dziecinne. E, oprócz tego świecące w ciemności naklejki, nie mogłam się powstrzymać, były tak piękne. Tutaj są sówki, tutaj są jakieś inne zwierzątka, wyglądają fantastycznie, a były naprawdę śmiesznie tanie. E, chwyciłam też taki zestaw e, piór kulkowych e, w różnych kolorach, czarny, niebieski i czerwony. Bardzo lubię takimi piórami pisać. A także kupiłam sobie spinacza, ale to są spinacze w takich różnych śmiesznych kształtach. Zaraz Wam pokażę. Mamy serduszka, mamy kwadraciki, tutaj jest jakaś gwiazdka, one się poplątały, są, o, jest ptaszek, biały, czarny, Także taki zestaw właśnie spinaczy tutaj sobie w Biedrze oprócz tego złapałam. Jednymi z moich pierwszych, ale niestety najdroższych zakupów były zakupy w osiedlowym papierniczym, bo ja jestem taka, że jak coś chcę, to najlepiej, żebym miała to teraz. Dosyć to paradoksalnie brzmi przy tym, co zaraz Wam powiem, ale yy, bardzo często jest tak, że jak sobie coś ubzduram i jest możliwość, żebym miała to w tym momencie, to zrobię wszystko, żeby tak było. No ale wracając do tematu, e, odwiedziłam swój lokalny papierniczy, w którym właśnie nabyłam kilka zestawów naklejek. One niestety nie były zbyt tanie, ale są <laughs> bardzo, bardzo ładne i słodkie. E, tutaj mam zestaw taki z różnymi właśnie słodkościami, cukierkami, lizakami, babeczkami. E, tutaj mam literki w różnych kolorach i te naklejki są takie wypukłe, one nie są płaskie, tylko są jakby takie z, z jakiejś takiej pianki czy czegoś takiego. E, tutaj mam też taki zestaw księżniczkowy, ale jest to zestaw, który ja wzięłam tylko ze względu w zasadzie na te buty, bo mi się strasznie spodobały. O, i mój włos. Um, także tak, ale to są już też fajne brokatowe serduszka, um, także na pewno je wykorzystam. I oprócz tego wzięłam takie dwa małe zestawy. E, tutaj w tych zestawach jest, są jakieś zwierzątka z brokatem i są również babeczki. I w każdym z tych zestawów są trzy właśnie takie arkusze z tym samym um, jakby kompletem naklejek. Oprócz tego stwierdziłam, że y, chcę wrócić do pisania piórem. Słuchajcie, pokażę wam takie śmieszne pióro. E, tak, mam takie śmieszne pióro z misiem, z Mituyu. Um, I do niego kupiłam sobie zestaw właśnie tych naboi z Pelikana, e, bo zauważyłam, że piórem po prostu jakby tak jakoś ładniej piszę. Oprócz tego e, też kupiłam tam taką taśmę washi tape. Ona jest właśnie w takie motylki. To na to różnie mówią, washi tape, masking tape. No generalnie chodzi, że jest to taka dekoracyjna taśma klejąca, którą możemy sobie oddzielić różne sekcje w naszym bullet journalu. No i wzięłam też taką najprostszą, klasyczną, krótką linijkę, żeby mieć proste kreski po prostu, bo nie mam aż takiej stabilnej ręki. Udałam się też do Empiku i tutaj kupiłam też kolejny zestaw naklejek. E, mam tutaj takie fajne girlandy i to one w sumie najbardziej przykuły mój wzrok i Wy też na nie najbardziej zwróciliście uwagę, jak pokazywałam je na Insta Stories. E, tutaj są oprócz tego też motylki e, i są też biedroneczki, jabłuszka i tak dalej. E, one, każdy z tych zestawów kosztował pięć złotych, więc też nie były jakoś bardzo, bardzo drogie, bo na przykład za te naklejki, które kupowałam w papierniczym, czy to te wypukłe, czy nawet te, zapłaciłam piętnaście, także różnica jest spora. I je właśnie wzięłam w Empiku. Oprócz tego kupiłam też jeszcze jedną dekoracyjną taśmę, tym razem taką um, z już z, wiecie, jak są te taśmy z No tutaj <laughs> mam po prostu taki nożyk, którym możemy ją łatwo obcinać. Jest to bardzo, bardzo wygodne. Ona jest taka e, w paseczki kolorowe, bardzo, bardzo fajna. Z tym, że różni się od tamtej, tym, że z tego co tutaj widzę jest e, śliska, taka jakby laminowana, a tamta jest taka bardziej papierowa, matowa. E, wzięłam sobie też gumkę chlebową, ale to bardziej z myślą o moich kolorowankach, chociaż pewnie tutaj do tego bullet journala też się przyda. A także klasyczny czarny cienkopis z Restora, bo to jest jakby rzecz, której ja bardzo... To nie jest Restor, to jest Staedtler, poprzedni mam z Restora, ale bardzo podobnie wygląda. To jest rzecz, której ja bardzo dużo zużywam przy okazji kolorowanek Disneya um, i w ogóle, e, także wzięłam też, bo tego zawsze mi brakuje. Ostatnie zakupy to są zakupy z Tigera, no i tutaj jak możecie się domyśleć, tych rzeczy jest najwięcej i jakby jest to w miarę logiczne. Gdyż, ponieważ iż tutaj mamy na przykład zestawy naklejek takich też wypukłych, brokatowych, tutaj są wielorybki, tutaj są serduszka i w, generalnie w Tigerze jest super, hiper tanio i mają bardzo dużo bardzo fajnych gadżetów. Właśnie dlatego tam wpadłam i utonęłam i nie wiedziałam, kiedy mam wyjść. Kupiłam sobie też takie etykiety w różnych fajnych, powiedzmy, że pastelowych kolorach. Oprócz tego mam też takie karteczki w kształcie chmurek, to są takie postity. E, śmieszne naklejki z wąsami, które też fajnie na pewno będą się nadawać. A oprócz tego jest coś takiego, to jest taki sprzęt, który ja zresztą też o tym na Insta Stories mówiłam, że bardzo mi się kojarzy z dzieciństwem i z moją mamą, bo kiedy moja mama projektowała w domu, kiedyś nie robiło się tego w ogóle na komputerach, tylko wszystko było powiedzmy analogowo, to właśnie używała takich szablonów do e, rysowania kółek i jak ja to zobaczyłam, stwierdziłam, że o nie, muszę to mieć właśnie do swojego bullet journala. I wzięłam też, słuchajcie, to jest taki zestaw samoprzylepnych tkanin. Tutaj oni narysowali, że można z tego robić różne zwierzątka, natomiast ja stwierdziłam, że mogę to fajnie wykorzystać właśnie w bullet journalu i mam nadzieję, że mi się to uda. No i oczywiście tutaj mamy znowu te taśmy dekoracyjne. Tutaj za te trzy zapłaciłam chyba pięć złotych, podczas gdy wtedy za tą jedną w swoim papierniczym osiedlowym zapłaciłam piętnaście. Po raz kolejny mamy dużą różnicę cenową. Także tak. No i też taki mały zestaw kolorowych karteczek do zaznaczania, bo myślę, że na pewno się przydadzą. I też lubię te takie neonowe kolorki. Jak widzicie, jest tego naprawdę całkiem, całkiem sporo. A powiem Wam, że to jeszcze nie koniec, bo na pewno przygotuję Wam osobny film z rzeczami, które zamówiłam po parę centów z AliExpress, no ale jak wiemy, na nie musimy poczekać, żeby nam po prostu przyszły. Natomiast to jest wszystko to, co mam dla Was tym razem do, do pokazania.
No ale tak jak mówię, to jest pierwszy odcinek, na pewno jeżeli bardziej wgryzę się w temat, to pokażę Wam więcej i też będę Wam więcej o tym mówić, jeżeli będziecie ciekawi. Dobrze, no i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy bullet journalowe. Dajcie znać, czy słyszeliście coś o tej tematyce, czy jest to dla Was zupełnie nowy temat, no i jak Wam się podobały moje zakupy. Ehm, też wydaje mi się, że ten temat jest fajny, bo jako że wraca właśnie temat studiów i szkoły, to nie tylko dla osób, które pracują, mają dużo obowiązków, um, ale właśnie dla każdego tak naprawdę jest to fajny sposób na zorganizowanie swojego czasu i zarządzanie nim, więc nawet dla uczniów w gimnazjach, w liceach będzie to fajna sprawa, na przykład dla osób, które przygotowują się w tym roku do matury. A jakże! Dajcie mi znać, jak Wam się w ogóle ten pomysł podoba. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę e, i zajrzyjcie do opisu, bo tam będziecie mieć wszystkie linki do moich mediów społecznościowych, w których możecie mnie śledzić na co dzień. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, abyście mogli być z moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa!